A teraz taki malutki deep dish z Chicago w Sosnowcu. Siemano, z tej strony Czerwony Pingwin. Jesteśmy w Sosnowcu, w lokalu Chicago. Przede mną duży deep dish w cenie 90 zł. Skład: sos pomidorowy z oregano, bazylią, wołowina, pieczarki, ser cheddar, mozzarella i parmezan. Na razie będzie jedzony brzeg. Ładnie paruje. Bardzo ładnie wygląda. Dodatki są wszędzie. To jest dość gorące. Naprawdę ten deep dish jest bardzo dobry, ale jest bardzo gorący. Chyba poparzyłem trochę język. Z tym krojeniem to będzie śmiesznie. Z jednej strony chciałbym, żeby to ładnie wyglądało, ale z drugiej strony, no, jakbym sobie to rozczłonował, to wydaje mi się, że będzie może to bardzo nieapetycznie wyglądać, ale przynajmniej ostygnie trochę. Pokazałbym Wam, ale się boję, że mi poleci. To wszystko ładnie paruje. Sam farsz. Myślę, że te brzegi najbardziej będą zapychać. To jest wszystko z serem zalane. Bardzo dobre. Patrzcie, ile tego farszu jest. No, jest gorący. Znowu spróbuję coś odkroić. Jakoś się mieszczę na tym małym talerzyku.
Jak ci smakuje?
Bardzo dobry.
To super, cieszę się.
Widzę go drugi raz, ale jest tak samo dobry jak za pierwszym razem.
To super.
No, pani tutaj dopytuje, czy wszystko w porządku. Zdecydowanie lepszy niż u tych innych nagrywających osób, które były wcześniej i pokazywały deep dish, a ten to jest po prostu super, naprawdę fajny. Chyba za duży kawałek sobie wziąłem.
Tutaj ten mały kawałek, bo się zgrzałem. Tutaj ten mały kawałek, żeby się troszeczkę ochłodził. A my lecimy dalej z krojeniem. Tu będzie ciężko. Ale przynajmniej się troszeczkę ochłodzi. Ale się nim zapcham. Nie wiem, czy widzicie, ale ser się ciągnie. Teraz troszeczkę to pokroiłem, zrobiłem troszeczkę bałaganu, ale na tym talerzu nagle się zrobiło więcej tego jedzenia. Że ja ten kawałek docisnę samego tego ciasta, to się już napcham. Ciasto no też jest dobre. Jest twarde, żeby utrzymać deep disha i nie jest aż tak twarde, żeby nie dało się go jeść. W ogóle co mi się podoba, w porównaniu do pierwszego razu, jak go widziałem, w ogóle się nie wylało z niego woda. W ogóle, prawie zero wody. W sumie myślę, że tak przede mną też taki dość konkretny kebab do zjedzenia. Ze mnie się leje. Teraz już czuję, że się troszeczkę najadłem. Czyli myślę, że taki deep dish na dwie osoby to jest konkret. No wiadomo, nie takie dwie jak ja, bo brakłoby troszeczkę. Naprawdę to jest dobre w smaku. Ciężko pokazać, bo się boję, że stół zabrudzę. Nie wiem, czy widzicie wielkość tego kawałka, który trzymam na talerzu, ale jest dość wielki. No tak wygląda. Ciężko było. Naprawdę nie jest mały kawałek. Naprawdę jest kawał jeszcze sera i mięsa. I pieczarek od groma. Żeby mi mikrofon do talerza nie wpadł. No, w tym momencie bym chciał powiedzieć, a dobra, to koniec, już ciasta nie będę dojadał. <laughs> Mięso od groma jeszcze. Pełno sera. W tym momencie już się mięso utrwala. Tak jeszcze wygląda. W tym momencie jakby ktoś mi powiedział, daj spróbować, to z chęcią bym się podzielił.
Może to będzie przypał, może obciachowo, może bez ciasta. No, mi się trochę zamuła zaczyna robić. Ale to mięciutkie ciasto, które nasiąkło dodatkami, całkiem, całkiem naprawdę dobre cały czas. Teraz chyba przydałoby się już te picie, którego nie wyciągnąłem. Ale za mi się leje. No, dokończę. Więc powiem tak. Deep dish bardzo pyszny. Mówię, drugi raz go w życiu jadłem. Miałem zostawić ten mniejszy kawałek, ale stwierdziłem, że zostawię troszeczkę ten większy. Wybaczcie, że nie dokończę, ale nie będę jakichś okruszków zostawiał. Bo akurat taki większy kawałek będzie można przynajmniej wyczuć smak ciasta, dodatków i całej reszty. Myślę, że to są takie dwa duże gryzy. No znacie mnie, ja nie zostawiam jedzenia, ale szybko pewnie tutaj nie wrócę, a chciałbym się podzielić przynajmniej chociaż mniejszym kawałkiem, a nie jakimś skrawkiem. Lokal naprawdę mogę polecić. Ten deep dish jest mega pyszny na dwie osoby. To byłaby rewelacja, bo jest naprawdę dobry. Zachęcam do oglądania, jak i odwiedzenia tego miejsca. Nie ma tutaj deep dishy w zasięgu, jest problem w ogóle. O, teraz mi się pierwszy raz odbiło, to więc miejsce by się zaraz znalazło na ten dodatkowy kawałek. Nie ma tutaj w zasięgu takich miejsc, żeby można było zjeść deep disha, więc mogę jak najbardziej polecić. Jest troszeczkę ukryty w karcie, ale można go znaleźć. Cena myślę, że adekwatna do tego, co zjadłem. Naprawdę jest mega pyszny, mi smakował. Podzielę się jeszcze kawałeczkiem i widzimy się następnym razem. See ya.